Legia Warszawa nareszcie sprowadziła nowego napastnika. Mówiło się o zawodnikach z występami w Barcelonie, reprezentantach Polski czy najlepszych napastnikach w Ekstraklasie, a skończyło się na Ilji Szkurinie ze Stali Mielec i to za półtora miliona euro. Więcej o tym transferze w tym materiale, dlatego też serdecznie zapraszam do oglądania. Marc Gual i Tomas Pekhart. Tak właśnie wymieniłem wszystkich napastników Legii Warszawa. Pozycja dziewiątki w Legii jest obsadzona po prostu katastrofalnie. Kibice od naprawdę długiego czasu, w zasadzie od początku zimowego okienka transferowego, a nawet wcześniej, czekali na ogłoszenie nowej dziewiątki. No i wreszcie się doczekali. Duży szum zrobiła informacja Tomasza Włodarczyka o tym, że nowym napastnikiem Legii Warszawa został ILIJA SZKURIN, czyli zawodnik Stali Mielec, który błyszczał w poprzednim sezonie Ekstraklasy, ale obecnie trwająca kampania jest dla niego, lekko mówiąc, niezbyt udana. Z Legią Warszawa łączono tej zimy naprawdę masę napastników i nie ma co się dziwić, bo to jest po prostu fakt. Legia tej dziewiątki potrzebuje i ile by trener Gonzalo Feio nie mydlił oczu kibicom na konferencjach prasowych, że Legia strzeliła w tym sezonie siedemdziesiąt pięć bramek, jest bliska zdobycia stu bramek w tym sezonie, co jeszcze się Legii w historii nie udało. I tak kibice będą tej nowej dziewiątki oczekiwali, bo ani Marc Gual, ani tym bardziej Tomas Pekhart to nie są napastnicy na poziom Legii Warszawa, która chce walczyć o Mistrzostwo Polski, chce walczyć o Puchar Polski i chce zajść jak najdalej w Lidze Konferencji Europy po tym, jak zagra w Lidze Konferencji na wiosnę, bo o tym dowiedzieliśmy się w grudniu. Zarazem można przejść obojętnie w zasadzie wokół tego odejścia Alfareli czy Nsame, bo to byli napastnicy po prostu słabi, którzy nie dali Legii zbyt wiele, no i nawet dla Legii to w sumie lepiej, że odeszli, bo nie muszą płacić pełni ich pensji. Na moment nagrywania tego materiału transfer jeszcze potwierdzony nie jest, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ILIJA SZKURIN podpisze z Legią Warszawa umowę obowiązującą do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku i będzie kosztował Legię około półtora miliona euro. To naprawdę dużo, ponieważ został w tym momencie wyrównany rekord transferowy wewnątrz Ekstraklasy, który dotychczas należał do Rakowa, gdy ściągał Johna Yeboaha ze Śląska Wrocław. Natomiast ILIJA SZKURIN w tym sezonie rozegrał dwadzieścia jeden spotkań, w których zdobył pięć bramek. Łącznie spędził na murawie ponad tysiąc pięćset minut, więc łatwo można sobie obliczyć, że bramkę strzelał średnio w tym sezonie co trzysta dziesięć minut. Generalnie ten obecnie trwający sezon jest znacznie gorszy w wykonaniu Szkurina niż ten poprzedni.
Dla porównania w poprzednim sezonie Ilja Szkurin zdobył szesnaście goli w trzydziestu trzech meczach. Jego częstotliwość trafień wyniosła sto sześćdziesiąt siedem minut, więc była dwukrotnie mniejsza niż w tym sezonie. No ale w przypadku tej statystyki to oczywiście oznacza, że lepszy sezon miał poprzedni zdecydowanie Ilja Szkurin niż ten obecny. W tym sezonie Ilja Szkurin zaliczył spory zjazd i może to być niepokojące dla kibiców Legii Warszawa, że po pierwsze niektóre mecze Ilji Szkurina w tym sezonie były po prostu dramatyczne, absolutnie tragiczne. Szkurinowi odskakiwała piłka, miał mnóstwo strat, dużo niewykorzystanych sytuacji, zaliczał jakieś kiksy. No generalnie niektóre mecze w tym sezonie, jeżeli wyciągniemy sobie pojedyncze spotkania Szkurina, no to powstaje z tego niezła sklejka, ale bardziej do piłkarskich śmiesznych momentów, bo niektóre mecze Ilja Szkurin miał znacznie gorsze. Po drugie, rzecz, która może również zmartwić kibiców Legii Warszawa, że Ilię Szkurina w tym sezonie w kilku dosłownie spotkaniach, ale jednak zastępował w podstawowym składzie Łukasz Wolsztyński. Tak, dobrze słyszycie, Łukasz Wolsztyński i co jest jeszcze bardziej zabawne, to w niektórych meczach radził sobie dużo lepiej niż Ilja Szkurin i dawał Stali Mielec dużo więcej niż Ilja Szkurin. I co ważne, te występy Wolsztyńskiego w podstawowym składzie Stali nie były spowodowane absencją, chorobą, kontuzją Ilji Szkurina, a po prostu tym, że przegrał rywalizację sportową, że trener Janusz Niedźwiedź wolał postawić na Łukasza Wolsztyńskiego niż na dwudziestopięciolatka. Poza tym zwróciłbym uwagę na jedną rzecz. Legia podpisuje z Ilią Szkurinem trzy i półletni kontrakt. trzy i półletni kontrakt z dwudziestopięcioletnim napastnikiem. To może nie jest jakiś absurdalnie długi, ale moim zdaniem jednak nieco za długi, tym bardziej patrząc na to, że Ilja Szkurin jest piłkarzem jednak troszeczkę dryfującym i tak powoli zaczynającym tonąć, bo w tym sezonie okręt Ilji Szkurina no jest już tak ledwo naprawdę na powierzchni. Zdecydowanie półtora miliona euro za Ilię Szkurina to jest kwota absurdalna, no wy-, wyrąbana, mówiąc kolokwialnie, w kosmos. No powiedzmy sobie szczerze, nikt by nie zapłacił za Ilię Szkurina półtora miliona euro w tym momencie, a mówiono o tym, że interesują nim się chociażby koreańskie kluby, one też by na pewno nie szczędziły, ale półtora miliona euro, no widać, że Legia była po prostu zdesperowana w ostatnich kilku dniach, aby tego napastnika nareszcie ściągnąć, być może żeby zaspokoić ambicje kibiców, ale one ewidentnie nie są zaspokojone. Najśmieszniejsza rzecz, jaką <laughs> przeczytałem po tym transferze, to, że powinien być kod zniżkowy na Canal Plus Legia, żeby z kodem Legia mieć piętnaście procent zniżki. No tak między wierszami można wyczytać z tego, że Legii się nie będzie dało oglądać. No jest to możliwe, bo Ilja Szkurin, mówię, no miał kilka spotkań dramatycznych. Teraz na początku rundy nawet z trzech spotkań tak naprawdę dwa były dramatyczne, bo i z Pogonią, i z G K S-em Katowice zagrał, Katowice zagrał po prostu bardzo, ale to bardzo słabo.
No i skuteczność, no jednak gdyby Ilja Szkurin zdobywał nawet w tym sezonie bramki, a nawet nie jest najlepszym strzelcem Stali Mielec. Oczywiście Piotr Wlazło korzysta bardzo mocno z rzutów karnych, ale jednak to w poprzednim sezonie byłoby nie do pomyślenia. Gdzieś tam wysoko był Ilja Szkurin, a tu była Stal Mielec pod względem zdobywanych bramek. W tym sezonie zdecydowanie tak nie jest. Też żeby nie było, że tylko krytykuję Ilię Szkurina, bardziej staram się wam udowodnić to, że on nie jest wart półtora miliona euro, to zdecydowanie. Natomiast warto też powiedzieć o tym, że ma on jednak swoje zalety, swoje atuty, bo Ilja Szkurin jest piłkarzem, który po pierwsze potrafi się odnaleźć w polu karnym, potrafi stworzyć sobie dobrze sytuację, bo też jest piłkarzem, który nieraz w poprzednim sezonie był w stanie kilku zawodników przedryblować, był w stanie tę piłkę utrzymać. Bardzo dobrze radzi sobie w powietrzu, to też warto dodać. Jest w stanie z wielu sytuacji wiele wykrzesać, dobrze ustawia się w polu karnym. To jest generalnie raczej lis pola karnego. No od Ilji Szkurina jakichś bombowych, atomowych uderzeń po prostu z dystansu bym się nie spodziewał, bo to nie jest taki zawodnik, ale jeżeli będzie on dobrze wykorzystany przez trenera Gonçalo Feio, to Legia może mieć z niego sporo pożytku. Tym bardziej, że Legia ma dobrzy, dobrych piłkarzy, którzy potrafią świetnie zagrać w pole karne. No chociażby Kapustka, Wszołek, czy z lewej strony przede wszystkim w zasadzie Vinagre, który w statystykach dotyczących dośrodkowań jest absolutnie w czołówce, jeżeli chodzi o wszystkich piłkarzy ekstraklasy, więc Legia może go dobrze wykorzystać. Oczywiście, że tak, ale po pierwsze jest on z góry tak naprawdę przepłacony, nieważne co pokaże w Legii, półtora miliona euro to jest po prostu za dużo. No po drugie jest to ewidentnie ruch wynikający z takiej desperacji. Jak ja, jak ja sobie myślę, że z pułapu Yusufa Demira czy Karola Świderskiego, mówię tu o piłkarzach łączonych z Legią, Legia ściąga Ilię Szkurina, to jest to po prostu chore. Tym bardziej, że za półtora miliona euro mówiło się o tym, że Legia mogła mieć Benjamina Kalmana. Jeżeli faktycznie tak było, no to to jest kompromitacja Legii Warszawa, tylko że w zasadzie kogo kompromitacja? Przez to, że zmieniono stanowisko Jackowi Zielińskiemu, no to nie można powiedzieć, że on jest odpowiedzialny za ten transfer, ale myślę, że tak w środku tego klubu faktycznie tak jest. Legia nie ma dyrektora sportowego, ale tak sobie myślę, na Boga, wizerunkowo Legii by się opłacało ściągnąć jakikolwiek szrot nawet z zagranicy, tak mówiąc brzydko, piłkarza, który tutaj nie strzeli nic, który nawet nie ma dobrego C V, ale po prostu jest taki, że nikt go nie zna. A Ilię Szkurina zna sporo osób, które będą komentować ten transfer i będą napędzać krytykę w pełni zasłużoną, bo po Legii okej, nie spodziewałem się jakiegoś niesamowitego scoutingu. Rozumiem, nie ma dyrektora sportowego, ponoć też tam no troszeczkę zostały ograniczone możliwości Radosława Mozyrko, okej, rozumiem to.
No ale Ilija Szkurin, naprawdę Ilija Szkurin, gdzie w samej Ekstraklasie jeszcze można było znaleźć kilku dużo lepszych zawodników. No nawet Leonardo Rocha za siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro odszedł do Rakowa. Ja wiem, że ten transfer był dopinany dosyć wcześnie i Legia chyba jeszcze wtedy aż takiej presji na to, aby ściągnąć napastnika, nie miała. Ale nawet kilku innych piłkarzy, no już nie mówię Samuel Mraz, bo to może nie jest najlepszy przykład, ale też Legia by go miała za jedną trzecią, myślę, tej, tej ceny, co zapłaciła za Szkurina. Myślę, że to jest jak najbardziej realne, bo Zbi-, Zbig-, Zbigniew Jakubas zdaje sobie powoli sprawę z tego, że jednak ten wynik w rundzie jesiennej był troszeczkę ponad stan i kilku dobrych piłkarzy można spieniężyć. Imad Rondić, który odszedł z Widzewa za około jeden i trzy dziesiąte miliona euro, też mógłby być pewnie w jakiś sposób w rękach Legii. Już nie mówię nawet o Koulourisie, bo myślę, że w obecnej sytuacji Pogoń mogłaby go sprzedać za dużo mniejsze pieniądze. No nie rozumiem tego transferu, nie rozumiem tego transferu. Nawet jeżeli Iri-, Ilija Szkurin zdobędzie kilka bramek, to trudno będzie zapomnieć o tej kwocie. Ona będzie się za nim po prostu ciągnąć. Rozumiem, że obecnie jest fala krytyki na Marka Guala. Rozumiem i jest ona w pełni zasłużona, ponieważ tak nie jest on skuteczny. Jest on bardzo mocno nieskuteczny, strzela mało bramek, no i spoczywa na nim spora odpowiedzialność, więc jest ze swoich zadań rozliczany. Ale powiem wam szczerze, w obecnej formie tych dwóch zawodników, gdybym miał kogoś wystawić w podstawowym składzie, to ja autentycznie wystawiłbym Marka Guala. Mówię w pełni poważnie, bo Marc Gual to nie jest taki typowy finisher, to nie jest człowiek, który tylko wykańcza akcję. On potrafi się cofnąć do rozegrania, trzeba mu przyznać, że z piłką przy nodze jest naprawdę dobry, że potrafi też stworzyć okazję kolegom, bo to nawet miało miejsce chociażby w tym meczu z Puszczą Niepołomice. Natomiast Ilija Szkurin takowym finisherem po prostu jest. Jest on wykańczaczem akcji, nie ma zbyt wiele do zaoferowania właśnie w rozegraniu. Tak naprawdę trudno będzie mu też rolę zmienić, ponieważ z piłką przy nodze ostatnio nie radzi sobie najlepiej, więc moim zdaniem Marc Gual tym nadrabia te kilka bramek, które jest różnicy między tymi zawodnikami w obecnym sezonie Ekstraklasy. Daj znać oczywiście w komentarzu, co ty sądzisz o tym transferze, jestem tego bardzo ciekawy, chętnie z wami podyskutuję też w komentarzach na temat tego transferu. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym materiałem i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!